Zimny poranek w Nowym Meksyku. Wczesna jesień, tuż po pierwszym przymrozku. Powietrze było ostre, pozbawione wiatru. W małym, zapylonym miasteczku poranek nadszedł cicho. Na jedynej ulicy kurz unosił się wolniej niż ludzie. Chłodny podmuch wiatru przemykał przez szpary w okiennicach i pod drzwiami. Był jak cienkie ostrze, które sprawiało, że ciało sztywniało, a płuca przypominały sobie o surowości minionych zim. Na schodach budynku sądu stał mężczyzna. Wyglądał, jakby kamień był brzegiem morza, a on wahał się, czy wejść do wody. Jego twarz nosiła ślady życia, była surowa i prawdziwa, nie piękna ani dramatyczna, po prostu naznaczona doświadczeniem. Cienka blizna zakrzywiała się w kierunku szczęki, a opalony grzbiet przecinał kość policzkową. Rondo kapelusza zasłaniało większość jego oczu, ale nie cienie pod nimi. Obserwował wszystko i nic zarazem. Jego wzrok spoczął na beczce na wodę z pękniętą klepką, pustym słupku do wiązania koni i na tym, jak kurz osiadał na jego butach, niczym muł w wolno płynącej rzece. Ludzie przechodzili obok, ale tak jakby nie przechodzili. Ich kroki stawały się krótsze, rozmowy cichły, a spojrzenia twardniały, zmieniając się w osądy. Wina była przypisywana niczym wypalany znak. Szybko, publicznie i na zawsze. Ktoś odchrząknął i odwrócił wzrok. Ktoś inny patrzył na tyle długo, by zadać ból bez słów. Oddech mężczyzny pozostawał niezmienny, mały i ostrożny, jak ogień ukryty pod przykryciem. Jego ramiona znały ciężar cudzych spojrzeń, a całe jego ciało zdradzało starą lekcję. Najpierw się usztywnij, potem mów, a może nie mów wcale. Nie kurczył się ze strachu, on się konserwował, była w tym istotna różnica. W oddali lina dzwonu kościelnego jęknęła raz, powolny, zmęczony zgrzyt. Brzmiało to, jakby miasteczko pamiętało o modlitwie, ale nie potrafiło jej już wybić. Nie zwołano żadnego nabożeństwa, ani nie zaśpiewano hymnu, który mógłby ich połączyć. Chmura przesunęła się nad słońcem, a ulica zyskała barwę cyny. Wiatr zebrał drobny piasek i delikatnie osadził go na jego płaszczu, jakby nawet kurz pragnął znaleźć swoje miejsce. Mężczyzna nie poruszył się. Nie musiał. Życie mogło zostać opowiedziane w bezruchu między dwoma wyborami. Opuścił podbródek, a rondo kapelusza opadło jeszcze niżej. Ten niewielki schron był wszystkim, na co mógł sobie pozwolić. Podniósł ręce nie w geście poddania ani błagania, lecz tylko po to, by chwycić za krawędź kapelusza. Dłonie miał stwardniałe, kostki popękane, a przez kciuk przebiegała cienka biała linia, pamiątka po poparzeniu liną. Jego palce trzymały rondo kapelusza, niczym tonący człowiek trzymający się deski, pewnie, bez rozpaczy. Drżały, po czym znów uspokajały się. Wdech, wydech, spokojna praca układu nerwowego, który wracał z nad przepaści. Uczył się swojego oddechu tak, jak inni ludzie uczą się pism świętych. Linijka po linijce, powtarzane, aż wreszcie dawały oparcie. Po drugiej stronie ulicy kobieta przyciągnęła dziecko bliżej, nie gwałtownie, ale na tyle, by pokazać, że świat nie jest bezpieczny i że nie wiedziała, gdzie czai się niebezpieczeństwo. Ucho muła drgnęło. Okiennica raz klepnęła, po czym zrezygnowała. Mężczyzna słuchał nie tylko uszami, słuchał skórą, krwią i bólem w szczęce, gdzie trzymał słowa, których nie zamierzał wypowiedzieć. Czuł smak żelaza po nocy, której nie przespał. Czuł zimno kamienia sądowych schodów przez skórzane podeszwy butów, zimno wpełzające w jego kości niczym wyrok w imię. Wszyscy znali zarzuty. Nikt nie znał prawdy. Pomiędzy tymi dwoma mogło zginąć życie, jeśli nikt nie zadał sobie trudu, by zatrzymać się na tyle długo, żeby zobaczyć. Dziś on próbował być widziany, nie prosząc o to. Gdyby istniało miłosierdzie, wyglądałoby ono jak ciepłe dłonie, otwarte drzwi lub głos mówiący „usiądź”. Nic z tego nie było. Jeszcze nie. Była tylko pogoda, pamięć i prosta wiara w to, że stał tam, gdzie powinien stać. Myślał o nożu swojego ojca, który pod światło latarni oddzielał mięso od kości upolowanego jelenia. Myślał o potoku podczas powodzi, który nauczył go, jak małym jest człowiek, kiedy ziemia postanawia się poruszyć. O warkoczu dziewczyny obciętym z powodu gorączki. O płocie, który naprawiał po pożarze. Nie były to wyznania ani obrony, a jedynie uczciwe zapisy z jego życia. Przyniósł je tutaj, ponieważ sąd wymagał faktów, ale dusza domagała się świadków. Czasem te dwie rzeczy się nie pokrywały. Wiedział o tym. Czuł to w starym bólu w żebrach po kopniaku i w nowym bólu za oczami po długich nocach. Mucha uderzyła w okno sądu, po czym uderzyła znowu. Dźwięk był mały i głupio uporczywy, tak jak nadzieja. Mężczyzna rozluźnił szczękę. Pozwolił ramionom opaść o szerokość palca. To też był wybór. Miasteczko nazwałoby to słabością, jego ciało nazwałoby to przestrzenią. Rondo kapelusza wciąż zasłaniało jego oczy, ale dało się dostrzec zmianę, mikropogodę wewnątrz człowieka, który nie pozwalał, by pogarda dyktowała mu klimat. Nie modlił się w dosłownym tego słowa znaczeniu. Robił to, czym czasami jest modlitwa, gdy brak słów, liczył oddechy, nazywał to, co czuł i pozwalał ziemi trzymać to, czego jego ręce nie mogły unieść. Kurz przeleciał obok jego butów. Lina dzwonu znów zaskrzypiała niczym stary staw, który przypominał sobie o ruchu. Dźwięk ten odnalazł go, niczym przyjaciel znajdujący schronienie na werandzie podczas deszczu. Jeździec przejechał przez płytką kałużę, która została po wczorajszej krótkiej burzy. Sklepikarz odwrócił w oknie znak z otwarte na zamknięte, a potem z powrotem na otwarte. Drobna demonstracja władzy, która omal nie wywołała u mężczyzny uśmiechu. Omal. Gdzieś w oddali pies zakaszlał z zimna i uspokoił się. Mężczyzna obserwował parę swojego oddechu i zauważył, że była teraz stała, mniej przypominała dym, a bardziej mgłę, która utrzymuje się nisko nad rzeką i nie spieszy się, by odejść. Tak wyglądała odporność w takim miejscu. Nie przemowy, nie zaciśnięte pięści, nie płonące oczy, tylko człowiek z blizną, który powoli uczył się miłosierdzia i nie przygotowywał się na każdy cios. Czekał, bo musiał. Czekał, bo czasem czekanie było najczystszą formą odwagi. Rondo kapelusza pod jego palcami stawało się cieplejsze. Kamień pod jego butami stawał się znajomy. Kiedy z wnętrza sądu rozległy się kroki, brzmiały jak wyroki, które uczyły się chodzić. Nie odwrócił się w stronę drzwi. Pozwolił dźwiękowi przyjść do siebie. Miasteczko zdecydowało o jego winie na długo przed procesem. Był to ich rytuał, ich sposób na pozostanie bezpiecznym w świecie, który był głównie wiatrem i plotką. Nie kłócił się z rytuałem. Tworzył własny. Rondo kapelusza, oddech, ziemia. Nic nie mówił do mężczyzn, którzy zatrzymywali się, by go zmierzyć, a potem szli dalej. Nic nie mówił do kobiety, która patrzyła zbyt długo, a potem odwracała wzrok. Cisza nie była poddaniem się. Cisza była miejscem, gdzie serce mogło się poruszać bez bycia obserwowanym. Wiedział to, a jeśli zapomniał, miał bliznę, która mu o tym przypominała. Nie wstyd, nie sztandar, a jedynie mapa tego, gdzie już był i skąd w jakiś sposób wrócił. Zgrzyt liny dzwonu ucichł. Miasteczko wypuściło powietrze. Mężczyzna uniósł głowę nieznacznie i na jedno uderzenie serca rondo kapelusza przestało ukrywać jego oczy. Były jasne, ciemne jak rzeka, nienaruszone, niewyzywające, żywe. Kurz unosił się i osiadał, jakby słuchał. Cokolwiek miało się zdarzyć za tymi drzwiami, miało nadejść. Na razie była pogoda, oddech i praktyka stania prosto w miejscu, które wolałoby, żeby się pokłonił. Pozwolił rękom opaść z kapelusza. Zwisały mu po bokach, zbliznowaciałe i szczere, gotowe podnieść się, kiedy nadejdzie czas. Gotowe otworzyć się, gdy pojawi się miłosierdzie. Gotowe utrzymać krawędź życia, które nie zostało zawłaszczone przez nikogo poza nim. Poranek wciąż był zimny, ale nie był pusty. Trzymał go, a on trzymał cicho w zamian. Deszcz z poprzedniej nocy sprawił, że ulica była mokra, a błoto przylegało do butów, jakby miało spowalniać człowieka. Szedł pewnie, choć każdy krok wydawał się cięższy od poprzedniego. Sąd był teraz za nim, a jego drewniane schody wciąż trzymały w sobie żar wszystkich oczu, które go osądziły. Jedyna ulica miasteczka wydawała się dłuższa niż pamiętał, a każde drzwi były kolejną bramą, w której nie byłby mile widziany. Zaczęło się od małego cienia, który przeciął jego ścieżkę. Potem ramię otarło się o jego mocniej niż było to konieczne. Bez słów. Tylko ten milczący nacisk, który bez wątpienia mówił mu, że nie jest tu chciany. Nie zmienił tempa, nie pozwolił, by rondo kapelusza się uniosło. Ale coś w jego piersi drgnęło. Ten stary, znajomy ból podniósł się jak drzazga tkwiąca w krwi. W sklepie ogólnym położył na ladzie dwie monety za kawę i tytoń.
Oczy sklepikarza nie spotkały się z jego wzrokiem. Mężczyzna po prostu wytarł ręce w szmatę i powiedział: jesteśmy zamknięci. Choć dzwonek nad drzwiami zadzwonił dla trzech innych klientów przed nim. Monety leżały na drewnie, dopóki ich nie podniósł, powoli i z namysłem zaciskając pięść wokół zimnego metalu. Nie kłócił się. Nie pytał dlaczego. Powietrze wydawało się rzadsze, gdy wyszedł na zewnątrz. W ustach miał sucho, nie z pragnienia, ale od powstrzymywania słów, które wznosiły się nieproszone. Słów, które mogły ranić. Słów, które nie mogły niczego uratować. Połknął je jak kamienie, wiedząc, że będą siedzieć w nim przez wiele dni. Gdzieś w dół ulicy pies zaszczekał raz i zamilkł, jakby nawet on wiedział, kiedy należy zachować ciszę. Szedł dalej, wyciągając buty z błota, krok po kroku. Wiatr zmienił kierunek, niosąc słaby, metaliczny smak liny dzwonu sądu, kołyszącego się w pustym, porannym powietrzu. Czuł to mniej jako koniec, a bardziej jako ciężar, który znów został na niego nałożony, ciężar, który musiał nieść. Ciężar poranka podążał za nim w dół ulicy, osiadając w przestrzeni między żebrami niczym kamień, który zawsze tam był, tylko teraz sobie o nim przypomniał. Skręcił za róg w stronę spokojniejszego krańca miasteczka, gdzie droga zakręcała obok stajni i zamkniętego sklepu szewca. Wiatr poruszał się tu wolniej, niosąc tylko zapach wilgotnej ziemi i dymu z niewidocznego ogniska. Po drugiej stronie zwisającej werandy na poręczy stał cynowy kubek, pokryty kroplami wody wciąż zimnej ze studni. Chłopiec, nie więcej niż dziesięcioletni, cofnął się w cień drzwi. Nie podniósł wzroku, nie odezwał się, nie czekał na podziękowania. Kubek nie został podany jako prezent ani położony jako obowiązek. Po prostu tam był, czekając na świeżym powietrzu. Mężczyzna się zatrzymał. Przez dłuższą chwilę po prostu patrzył na niego, niepewny, czy był przeznaczony dla niego. Brzeg kubka złapał blade światło, a jego powierzchnia lekko drżała na wietrze. Jego dłoń poruszyła się, zanim umysł podjął decyzję. Palce owinęły się wokół metalu. Zimno wbiło się w jego dłoń, ostrość, która w jakiś sposób rozluźniła ucisk w jego piersi. Pił powoli, pozwalając wodzie wypełnić suche przestrzenie, które jego gardło nauczyło się ignorować. Kiedy postawił kubek z powrotem na poręczy, zostawił na posrebrzałym przez słońce drewnie słaby pierścień wilgoci. Nie spojrzał w stronę drzwi. Nie musiał. Niektóre akty dobroci były zbyt małe na ceremonię i zbyt duże na słowa. Droga przed nim wydawała się teraz inna, choć nic się nie zmieniło oprócz niego. Powietrze było mniej rzadkie, wiatr mniej podobny do ostrzeżenia. Szedł dalej, nie tyle lżejszy, co pewniejszy, a smak wody ze studni wciąż mu towarzyszył, przypominając, że nawet w miejscu, które osądziło jego wartość, ktoś znalazł miejsce na jego pragnienie. Smak wody ze studni wciąż unosił się w powietrzu, gdy dotarł do tyłu budynku sądu, gdzie publiczne drzwi ustępowały miejsca tym, przez które przechodziły tylko wybrane buty. Korytarz był słabo oświetlony, pachniał sosnowym lakierem i papierem, który stał się kruchy ze starości. Na końcu korytarza stały na wpół uchylone drzwi, a wstęga światła przecinała zużyte deski podłogi. Zanim wszedł, przystanął, słuchając stłumionego skrzypienia nogi krzesła, cichego szmeru oddechu za drewnem. W środku powietrze było cieplejsze, przepełnione dymem z fajki, który przylgnął do zasłon i skórzanych opraw książek prawniczych ustawionych w nierównych rzędach. Pod oknem stało biurko, zagracone, ale nie zaśmiecone. Młotek spoczywał z boku, stos papierów był dociśnięty gładkim kamieniem, a oparta o mały kałamarz stała wyblakła fotografia. Uśmiechnięty chłopiec na zdjęciu był uchwycony w ruchu, z blizną biegnącą od kości policzkowej do szczęki. Blizna, której się nie ukrywało, ponieważ pochodziła z czegoś, z czym trzeba było się zmierzyć. Szkło było zamazane w miejscu, gdzie zbyt często dotykał go kciuk. Kroki, miarowe, lecz niespokojne, rozbrzmiewały powoli w pokoju, a decyzja podążała za nimi. Sylwetka sędziego przecięła światło lampy. Płaszcz wciąż był zapięty, a ramiona zgarbione, nie z zimna, lecz od czegoś cięższego. Jego dłoń unosiła się nad papierem na biurku, jakby ten miał go poparzyć. Mężczyzna przy drzwiach nic nie mówił. Sędzia nie patrzył na niego, jeszcze nie. W ciszy zgrzyt płonącej zapałki był prawie głośny. Fajka została napełniona, dym zakręcił się, a decyzja wciąż tkwiła między nimi, cięższa niż młotek, starsza niż prawo napisane na papierze. A potem, spoza stłumionych ścian, dobiegło słabe skrzypienie drzwi sali sądowej. Kilka krzeseł zaskrobało. Powietrze zmieniło się w ten prawie niewidoczny sposób, w jaki zmienia się, gdy wchodzi ktoś, kto nie pasuje, a jednak doskonale wypełnia ciszę. Mężczyzna w drzwiach sędziowskiej izby nie poruszył się, ale jego uwaga zwróciła się ku temu dźwiękowi. Przez wąską szybę zobaczył ostatni rząd. Cień wsuwający się na miejsce z kapeluszem w ręku. Siedzący tam młody mężczyzna mógłby być jego odbiciem, gdyby nie różnica wieku. Ta sama chuda szczęka, ta sama spracowana skóra i ta sama blizna biegnąca wzdłuż policzka, tak precyzyjna, jakby została wyrzeźbiona w tym samym momencie w czasie. Chłopiec nie spojrzał na sędziego. Ani razu. Jego wzrok odnalazł oskarżonego, pewny i nieustępliwy, jakby zapamiętywał twarz, którą już znał, ale nigdy nie spotkał w pełnym świetle dnia. A kiedy ich oczy się spotkały, powietrze między nimi zgęstniało, zagłuszając szuranie butów i szelest papierów. Żaden się nie uśmiechnął, żaden się nie skrzywił, ale coś przeszło między nimi, coś cięższego niż ciekawość, lżejszego niż rozpoznanie i starszego niż obaj mogli nazwać. Milcząca wymiana, Nienaruszona nawet, gdy urzędnik uporządkował swoje notatki, a szepty w sali wznowiły się. Sędzia, wciąż w swojej izbie, stał bardzo nieruchomo. Być może on też to poczuł. Ten niewypowiedziany prąd, który poruszał się po sali, wiążąc dwoje ludzi niczym więcej niż cichą naleganiem ich blizn. I w tej wstrzymanej ciszy, zanim rozpoczęło się jakiekolwiek słowo procesu, najgłośniejszą rzeczą w sali była przestrzeń między tymi dwoma spojrzeniami. Wydawała się ona rozciągać chwilę, aż nawet urzędnik zawahał się. Jego dłoń zawisła nad pierwszą stroną. Na zewnątrz niezauważenie zbierały się chmury, a teraz pierwsze krople deszczu zaczęły uderzać o okna sądu. Najpierw delikatnie, jak opuszki palców testujące szkło. Sędzia usiadł, nie dotykając młotka. Jego głos był niski, gdy nakazał odczytanie zarzutów. Jeden po drugim. Urzędnik zaczynał, a każde oskarżenie było powolnym uderzeniem dzwonu. Każde słowo osiadało ciężej niż poprzednie. Oskarżony stał, a deski pod jego butami trzymały go mocno, w sposób, w jaki powietrze nie mogło. Nie poruszył się, nie pochylił głowy, ale słuchał, jakby każda linia była wyrywana w podłodze u jego stóp. Deszcz stawał się coraz śmielszy, uderzał coraz mocniej, a dźwięk narastał, aż wydawał się łączyć z rytmem słów. Gdzieś głęboko w burzy odległy grzmot naciskał na okna. Błyskawica wypełniła salę, szybka i ostra, a w tym uderzeniu białego światła blizna chłopca w tylnym rzędzie znów błysnęła. Głos sędziego lekko się zaciął. Wahanie tak krótkie, że można je było pomylić z oddechem, ale to wystarczyło. Jego oczy przesunęły się raz w stronę chłopca, zanim wróciły do papieru przed nim. Burza teraz grzechotała szybami, każdy podmuch naciskał na budynek, jakby chciał się wedrzeć do środka. Wewnątrz oskarżonego pogoda nie była spokojniejsza. Zarzuty wydawały się teraz mniej słowami, a bardziej ciężarem każdego kilometra, który go tu sprowadził. Spojrzeń, ciszy, prawd zbyt splątanych, by je wyjaśnić. Wziął jeden, głęboki oddech, pozwalając, by dźwięk deszczu wzrósł między zdaniami urzędnika, jakby sama burza odpowiadała w języku, który tylko on rozumiał. Jakby burza wzięła swój sygnał z ciszy, deszcz ustabilizował się w twardy, równomierny opad, bębniąc o okna niczym nieprzerwane zdanie. Głos urzędnika ucichł. Ostatni zarzut zawisł w powietrzu przez chwilę dłużej, po czym zniknął w dźwięku wody spływającej z okapu. Sędzia siedział nieruchomo, z oczami utkwionymi w papierze przed sobą, ale jego ręka nigdy nie sięgnęła po młotek. Zamiast tego złożył arkusz na pół z powolną precyzją, a linia zagięcia złapała słabą krawędź światła lampy. Na oddech jego palce spoczęły tam, jakby trzymały ciężar czegoś niewidocznego. Potem odłożył go na bok. Kiedy przemówił, nie było to formalne przemówienie z ławy sędziowskiej, ale zwykłe słowa człowieka mówiącego przez stół. Jesteś wolny. Bez wyjaśnień, bez oklasków, tylko uwolnienie, dane tak prosto, jakby otwierał drzwi. Oskarżony nie rozejrzał się, by zobaczyć, kto pozostał na miejscu.
Kto odwrócił wzrok, a kto skrzywił się. Po prostu wziął rondo kapelusza w obie ręce i ruszył w stronę drzwi. Sala zrobiła mu miejsce, nie z gościnności, ale dlatego, że nikt nie chciał go dotykać. Na zewnątrz powietrze było gęste od deszczu i ziemi, a ziemia zmiękła w błoto, które chwytało jego buty przy każdym kroku. Poruszał się przez nie bez pośpiechu, jego ramiona były prostsze niż wtedy, gdy przybył. Woda przyciemniła jego płaszcz, tworzyła smugi na rondzie kapelusza i spływała po zużytej skórze jego rękawic. Za nim sąd rysował się szaro na tle kurtyny deszczu. Nie odwrócił się. Wyrok został już porwany przez burzę. Przed świtem deszcz obmył ulicę, zmywając kurz w niższe miejsca, gdzie wyschnie i znów uniesie się pewnego dnia. Powietrze było ostre z czystym zapachem, który pozostał po długiej nocy wody na drewnie i ziemi. Szedł teraz powoli, nie z powodu ciężaru, ale dlatego, że poranek tego wymagał. Niebo było blade, a światło sprawiało, że każdy kontur był łagodniejszy. Dalej, na tej samej werandzie, gdzie wcześniej zostawiono cynowy kubek, czekał chłopiec. Żadnego ruchu, żadnego wołania, tylko bezruch kogoś, kto postanowił tam być, dopóki to nie będzie miało znaczenia. W jego rękach ten sam kubek. Metal łapał słabe słońce, a kropla wody z jego brzegu spłynęła na deski poniżej. Mężczyzna zatrzymał się na skraju schodów werandy. Chłopiec nie podniósł go w jego stronę. Mężczyzna nie sięgnął po niego. Zamiast tego uchylił kapelusz. Nie był to gest pożegnania ani długu, ale uznania. Tym razem rondo kapelusza nie ukrywało już jego oczu. Z okna po drugiej stronie ulicy zasłona poruszyła się powoli i z namysłem. Za nią stał sędzia, z nienapaloną fajką, z dłońmi nieruchomymi. Nie podszedł bliżej do szyby, nie ujawnił się, tylko obserwował. Para z jego oddechu zamgliła szybę na uderzenie serca, po czym zniknęła. Mężczyzna odwrócił się pierwszy. Jego buty zostawiły płytkie ślady w wilgotnej ziemi. Dźwięk wody kapiącej z dachu werandy podążał za nim, stały rytm w cichym poranku. Był to jedyny świadek więzi, która pozostała. Więzi, o której żaden z nich nie będzie mówił, a jednak która pozostanie jak blizna, która już nie boli, ale wciąż można ją dostrzec w odpowiednim świetle.